Co? Co? Jaki wzór? Kartezjański. Co? Jaki wzór? Co? Co? Średnia arytmetyczna w układzie od nie. No to masz. Co? Kartezjański. Który jest przecinek? Co? Przecinek? No to masz. Punktem A i B. A i A i co? B. Jaki wzór chcesz? Równego boku? A i B. Jedna druga. Y.
Dobromir! P?
A i B. Jedna druga.
Dobra, starczy już tego.
Wysokość razy. Co? Wysokość razy.
Żubrówki, trochę porzeczkowej lubelskiej.
Suma długości podstaw.
Porzeczkowej żubrówki. 4. Żubrówki.
Co? Co? Co?
Wzór na to, ile wypiłeś, dojedziesz.
Wzór?
No to masz we wzorze, w karcie wzoru. <laughs> Taki wyjebany wzór. Ej, to co, pijemy dalej?
No tu jest wszystko już polane.
Jedna druga.
Żubrówki lubelskie.
Na co?
Szybkość prostopadłą.
Co?
Q to jest masa razy ciepło właściwe razy delta T, czyli różnica temperatur.
Ale... A daj...
Niezrównoważona lub kwaśone.
Nie,
Moje życie nie ma sensu. Moje życie nie ma sensu. Ej, no my mieliśmy razem na Chorwację jechać, a ty mieszkasz na hotelu?
Jedziemy.
No dawaj, ej, no dawaj, ej.
Co? Co? Co?
Lubelskie.
Przecinek. Y.
Co?
Co? Przecinek.
Lubelskie.
Co? Co? Tu jest co?
Co? Co?
No to masz.
Co?
Co? Co?
Co?
Co? Co?
Co? Co?
Y.
No dawaj, ej!
Co?
Co?
Co? A i B. B.
Moje życie nie ma sensu.
Przeciwność, przeciwność, ciepło. Co? Ciepło. A i
Sile ciężkości, czy o niezrównoważona lub kwaśonej prostoliniowy?
Nie. Tak. Tak.
V razy S, czyli S równa się V razy T. No dawaj, ej!
Tak.
Iwan nie śpi.
No ty.
Dobromir! Moje życie nie ma sensu.
Ej, dawaj kaper. Pijemy. Ja piję, dawaj.
Jaki wzór chcecie? Delta T, czyli Iwan nie śpi.
Tak. No ty.
Nie wiem, o co on mnie pyta teraz.
No tylko ten symbol?
Siły to jest Newton, pracy to jest Joule.
Prędkość do kwadratu przez 2.
No dawaj.
Sama do tego.
Dimitr wymięka. Moje życie nie ma sensu.
Pół wieczoru piłem.
Za fizykę?
Nie, już nie piję. Nie, już nie piję. Co? Co?
Moje życie nie ma sensu.
Kartezjański. No to masz. Równego boku?
Żubrówki.
Taki wyjebany wzór. Suma długości podstaw.
Dobra, starczy już tego. Moje życie nie ma sensu.